Jak nie dać się złamać, kiedy życie stawia nas pod ścianą? W jaki sposób radzić sobie w bardzo trudnych sytuacjach? Co robić w obliczu tragedii, żeby jednak jakoś ją przetrwać? O tym wszystkim oczami kanadyjskiego profesora psychologii. Zapraszam. Dzień dobry, z tej strony Hubert i bardzo miło mi Was widzieć na kolejnym piątku z Pankracym. Dzisiaj porozmawiamy sobie o ostatniej zasadzie Jordana Petersona. Tak, dzisiaj po niemal roku doszliśmy do końca naszej serii omawiającej dwanaście życiowych zasad, a ostatnia z nich brzmi: pogłaszcz kota napotkanego na ulicy. Ostatnia zasada jest chyba jednocześnie najbardziej osobistą. Autor opowiada nam w niej o bardzo przykrej sytuacji, z jaką musiała się mierzyć jego córka. Miała ona chore stawy, przez co ciężko było jej normalnie funkcjonować. Konieczne były skomplikowane operacje, wymiana biodra i kostki oraz liczne wizyty u specjalistów, no i dużo, dużo bólu. Cierpienia były tak dotkliwe, że dziewczyna w wieku kilkunastu lat musiała przyjmować niezwykle silne leki, w tym opiaty, a później nawet lek nazywany heroiną dla ubogich. No i możecie się domyślić, że nie są to najlepsze suplementy dla nastolatków. Środki te, poza tym, że są uzależniające, sprawiały, że, jak opisała to córka autora, życie stawało się szare. No a to wszystko tylko po to, żeby bez przerwy nie cierpieć. Na podstawie swoich przykrych doświadczeń oraz doświadczeń swoich pacjentów, Peterson stara się zobrazować nam bardzo trudną sytuację. Taką, z którą ciężko jest nam się pogodzić. Taką, z którą najprawdopodobniej każdy z nas prędzej czy później będzie musiało się zmierzyć. Być może będzie to choroba kogoś bliskiego, a może jakiś zupełnie inny kryzys, który zmieni nasze życie w cierpienie, a względem którego będziemy zupełnie bezsilni. Autor uważa, że cierpienia niewinnego dziecka są najlepszym przykładem takiej sytuacji, ponieważ ciężko sobie wytłumaczyć, czemu w ogóle świat jest tak stworzony, że takie rzeczy mają miejsce i to wytłumaczenie sobie może być szczególnie trudne dla osób wierzących. Sama zasada jest pewnego rodzaju rozważaniami nad tym, co powinniśmy robić w takiej sytuacji. Z jednej strony mamy ekstremalny kryzys, ale z drugiej wymogi codzienności nie przestają nas obowiązywać, dlatego że doświadczamy osobistej katastrofy. Rzeczywistość ma gdzieś nasze problemy, a wszystko, co robimy każdego dnia, nadal musi zostać zrobione. Jak się w tym odnaleźć? Jak się pozbierać? Jak normalnie funkcjonować? Spójrzmy na praktyczne wskazówki, jakie możemy otrzymać od Petersona. Na początek warto zmienić postrzegany przez siebie horyzont czasowy, szczególnie jeśli wiemy, że w naszej przyszłości jest niewiele albo wręcz nie ma wcale momentów wytchnienia czy otuchy, kiedy nasze spojrzenie na świat jest całkiem zdominowane przez czarne myśli. Zamiast myśleć o najbliższym roku, raczej skupmy się na miesiącu, a jeśli będzie trzeba, to nawet na tygodniu, dniu czy wręcz najbliższej godzinie. Powinniśmy zawęzić nasze ramy czasowe do takiego momentu, w którym nie będziemy przytłoczeni tym, co przed nami, aż będziemy w stanie poradzić sobie z rzeczywistością. Kiedy napotkamy przed sobą pożar, nie planujemy na trzy miesiące naprzód. Planujemy najbliższe trzy sekundy. W ekstremalnie trudnych sytuacjach musimy myśleć krótkoterminowo, żyć z chwili na chwilę i starać się przetrwać. Wybieganie zbyt daleko w przód może nas wtedy tylko osłabić. Zgodnie z tradycją chciałbym poprosić tutaj o zostawienie łapki w górę dla YouTube'owego algorytmu.
Kolejna rzecz, jaka może nam pomóc znieść trudny okres, to ustalenie konkretnej pory w ciągu dnia przeznaczonej na rozmowy i rozmyślania o kryzysie, jaki nas dotyka. Peterson podkreśla, że powinniśmy zrobić co w naszej mocy, żeby nie przeżywać tego cały czas. Twierdzi, że jeżeli tego nie zrobimy, nasze rezerwy szybko się wyczerpią, a my znajdziemy się na równi pochyłej. Dla nikogo nie będzie to dobre. Poważny kryzys to maraton, a nie sprint i powinniśmy oszczędzać siły, bo będą nam potrzebne. Peterson podpowiada, że jeżeli zmartwienia pojawiają się w innym momencie, no a wierzcie mi, że będą się pojawiać w najgorszych możliwych momentach, powinniśmy powiedzieć sobie, że przeanalizujemy je w wyznaczonej przez nas porze i twierdzi, że taka strategia zazwyczaj działa. Jeśli chodzi o porę, to ważne, żeby nie był to czas bezpośrednio przed snem, bo będzie nam to utrudniać zasypianie, no a niedobór snu jest ostatnim, czego potrzebujemy w takiej sytuacji. Peterson uważa, że jako ludzie jesteśmy naprawdę bardzo silni i możemy znieść ogrom bólu i cierpienia, szczególnie jeśli będziemy to sobie ułatwiać w ten sposób. Potrzebne nam będzie jednak coś jeszcze. Musimy zauważyć, że w życiu są też dobre chwile. Jak pisze autor, musimy potrafić dostrzec dobro istnienia. To właśnie to jest głównym przesłaniem tego rozdziału. Kot z podtytułu symbolizuje tutaj promyk światła w tej naszej ciemności. To złapanie powietrza, kiedy walczymy z falami podczas sztormu. Mówiąc bardziej wprost, to mały moment przyjemności lub piękna, szczególnie ważny, kiedy cierpimy. Autor chce nam przekazać, że powinniśmy być uważni na takie właśnie momenty, a kiedy jakieś dostrzeżemy, należałoby się zatrzymać i nacieszyć tym, co przyniósł nam los. Że powinniśmy poszukiwać pięknych i dobrych rzeczy i uświadomić sobie, że i one występują w naszym życiu. Nawet wtedy, kiedy jest nam źle, a być może szczególnie wtedy. Dzięki temu możemy pozbyć się z życia niepotrzebnego cierpienia. Jakbyśmy się nie starali, nie uda nam się go zupełnie wyeliminować, bo umówmy się, życie w dużej mierze jest cierpieniem. No ale możemy się ograniczyć do tego niezbędnego i nie dokładać sobie więcej. Możemy ograniczyć tragiczne sytuacje do bycia tragicznymi i jakoś je przetrwać, zamiast tworzyć sobie piekło na ziemi. Jeśli macie okazję, nie zapomnijcie pogłaskać kota napotkanego na ulicy. Dwunasta. Ostatnia zasada za nami. Dajcie proszę znać, co o niej myślicie i czy zgadzacie się z Petersonem. Zachęcam Was do przeczytania książki i zostawiam Wam link w opisie. Tych z Was, którzy jeszcze ich nie widzieli, zachęcam do obejrzenia pozostałych odcinków z Petersonowskiej serii, które znajdziecie na specjalnej playliście. Jeżeli czujecie niedosyt, to pracuję właśnie nad podcastem, w którym o każdej z dwunastu życiowych zasad rozmawiam z ekspertami. Jak tylko będą gotowe, link znajdziecie w opisie. Ja tymczasem bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Coś się kończy, coś się zaczyna, ale przyznajcie, że będziecie tęsknić za tą serią.